Siemanko! Z tej strony FutMan i to jest mój pierwszy odcinek z FIFA Ultimate Team. A więc odpalamy tą grę. Pobrano najnowszą aktualizację i wczytuję FIFA Ultimate Team. Okej. Musimy wybrać kapitana. Mam to gdzieś. Dobra. No fajnie. Fajnie, fajnie, dobra, tak. I tak, okej. Pominiemy. I wczytuję Ultimate Team. I kto w darmowej paczce? Spójrzmy! Ale gówno. To kogo mamy dalej? Uwaga. Rodriguez, Ribery, Rakitic i Cabella. Wiadomo, że James. James jest w naszej drużynie. Okej, i na razie taki skład mi się udało stworzyć. Możemy... O, jeszcze mamy paczkę, no nie zauważyłem. Uwaga, uwaga, brązowa paczka duża. I skip. Malinowski. Jeszcze bramkarz, omg. Igo Aspas. I 66 zgrania. Boom. To przejdźmy do pierwszego meczu. Mendoza Junior, ale do dupy skład. To znaczy dobre, ale słabe zgranie. Niedokładnie. Jeszcze Aspas. James Rodriguez. James Rykoszet. Nabi. Majer strzela i broni nasz bramkarz.
Jeszcze ma akcję zamieszania w polu karnym, ale udało się wybić. Teraz biegniemy z kontrą. No, co to było? Miało lecieć do lewego skrzydłowego, tam poleciało do Jamesa. Się pogubił, ale jeszcze odbiera piłkę. Igo Aspas. Ej, chciał do Rodrigueza. Nabi. Nabi. I broni nasz bramkarz. Piękny zbut Aspasa. Jeszcze chciałem. I mamy rzut wolny. Czy to karny? Mamy rzut wolny. James Rodriguez, jaki ty masz wolny, bardzo dobry. No to. I żółta kartka za to, że się przesunął. Teraz James Rodriguez. Rodriguez! Fatalnie. James chce to naprawić. What the fuck? A tu piękne przejęcie Jamesa do Aspasa, podanie. I go Aspas! I broni niesamowicie jego bramkarz. James wrzuca w pole karne. Gizi. Gozi. Boże. Igo Aspas. Hese do Aspasa. Aspas do... O, coś tam. I mamy rzut rożny. Wrzutka w pole karne. Gozi! Rodriguez. Podanie do jakiegoś zawodnika. Jeszcze tu wrzutka do Aspasa i łapie Brill. Nabi. Wybicie Aspas. Rodriguez. Biegnij, James, biegnij! Nikt cię nie dogoni, James Rodriguez i mamy 1-0. Bramka do szatni. Teraz jeszcze jedna kontra, James Rodriguez. Do Aspasa i go Aspas. I go Aspas, no! Jeszcze wrzutka do Jamesa. James to musiał wykończyć i mamy 2-0. James Rodriguez. I do przerwy 2-0. Kibice szaleją.
Dwie bramki Jamesa. Długa piłka do Aspas. Aspas. Igo Aspas. Aspas i strata piłki. Igo Aspas do Jamesa Rodrigueza. James Rodriguez. Ja! Igo Aspas lewonożna, jak huknął z prawej, prawie Brazyliana. Igo Aspas. Aspas do Origi, Origi, Origi. Wrzutka do Aspasa. Aspas strzela bramkę z główki. Piękny gol w wykonaniu naszego napastnika. Tu klepka. Origi, Origi jeszcze nie trafia w piłkę. James Rodriguez. Ale się nie udało. Teraz Naismith. Naismith, czy będzie 3-1? Traci piłkę i nie ma. Tu jakiś tachi gówno. Strzela na 4-0. James Rodriguez. James, James. I myślałem, że leci to w bramkę. Niecelnie. Brill. Niedokładne podanie. Aspas przejął Origin. Origin i mamy pudło. Nabij i pudło. Czy jak to tam? Dobra, wygrywamy 4-0. Pierwsza wygrana w lidze. Myślę, że tak będzie szło dalej. I jak coś, to piszcie mi w komentarzu, czy chcecie jeden mecz, czy dwa. Żegnam was. FutMan. Na razie.